Piątego września tysiąc dziewięćset czternastego roku w Kielcach Józef Piłsudski powołał Polską Organizację Narodową. Głównym zadaniem P O N była akcja werbunkowa w celu poderwania ludności polskiej do walki z okupantami, szczególnie z Moskalami.
Tego samego dnia Józef Piłsudski złożył przysięgę i wydał odezwę. Teza między innymi brzmiała tak.
Rodacy! Nie masz w tem państwie życia dla człowieka wolnego, który godzi się z jarzmem ucisku. Jest tylko jedno wyjście. Wyjście na drogę walki. Bez wyjarzmienia zaboru rosyjskiego nie masz dla nas mowy o wolnym życiu.